Cześć, witajcie na kanale Retro Raven. Dzisiaj, jak widać, za oknami samochodu jest piękna sobotnia pogoda, a ja wybieram się do Pixel Manii na Retro Weekend. Jest to takie rozpoczęcie sezonu retro w Pixel Manii, bo jak niektórzy wiedzą, Pixel Mania działa sezonowo w okresie letnim, także dzisiaj mamy rozpoczęcie sezonu. Ciekawy jestem, co tam za atrakcję Maciek przygotował. Pewnie będzie świetnie jak co roku. Ja jako członek, można powiedzieć, Pixel Manii zostałem zaproszony, aby wystawić parę swoich sprzętów. Nie będzie to tyle sprzętów jak na Koszalin Retro Games Show, który odbył się niedawno, ale myślę, że tak trzy sprzęty wystawię. Jeszcze nie wiem jakie. Niech to będzie niespodzianka. W tym roku na terenie Pixelmanii ma odbyć się druga już giełda, retro giełda. Mam nadzieję, że spotkam się z wieloma ludźmi, którzy byli w zeszłym roku na giełdzie. No i mam nadzieję, że też będą nowi. Jadę tam z przekonaniem, że impreza jak zawsze będzie świetna i w to nie wątpię. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na wideorelację z tej imprezy.
Za 200 metrów skręć łagodnie w prawo. Za 100 metrów skręć w prawo.
No i jesteśmy na miejscu. Chodźcie.
Tu już są nasze sprzęty. Jeszcze na razie pustki. Czekamy. Dzień dobry. A pan do kogo?
Tu na super giełdę, proszę pana. Proszę bardzo, siemanko.
Siemanko, jeszcze raz.
Tak.
Cześć.
Będzie się działo, jeszcze ponoć finał Ligi Mistrzów będzie.
No słyszałem właśnie.
Na Pixelmanii.
Kogo my tu mamy? Paweł z Komodornia, siemanko. <laughs> I jego pecety. I już prawidłowy niebieski ekran. To jest takie demo specjalnie wrzucone.
A, dobra, okej. No ja bo tam w ogóle jest ten Windows 11, ale to jest takie, wiesz, tylko taki patch.
Tam Windows 11 to jakie masz bebechy w środku?
Pentium 2.
A, to spoko.
Normalnie ciągnie.
Bardzo dobry system w takim razie. No, my już przygotowani. Sprzęty mamy rozłożone. I tym razem Atari 800 XL, Atari 1040 STE i Super Nintendo. Rozkładanko trwa. Tu będzie kafejka internetowa. Powoli wszyscy się rozkładają. Widzę, że dajecie radę. Która to już wasza giełda w tym roku?
Nie wiem, ciężko zliczyć.
Dacie radę się rozłożyć w ciągu paru godzin?
Bardzo dobrze. Bardzo dobra decyzja, że to zacząłeś grać. To jest świetna gra.
No w sumie.
Wiesz co, czego ona uczy najbardziej? Cierpliwości.
Co cię sprowadza tutaj w dniu dzisiejszym?
Co mnie sprowadza? Na pewno pozytywny klimat, który tutaj jest i ten, można powiedzieć, bakcyl takiego retromaniaka i dobry czas. W sumie dobrze spędzić czas. Lubię tu przyjechać.
Już jesteś drugi raz tutaj, nie? Bo to jest w sumie druga giełda Pixelmanii.
Tak, lubię to. Tutaj? Tak. Lubię to miejsce w sumie. Kocham Pixelmanię. <laughs> Lubię.
Miejsce jest rewelacyjne, to też przyznaję. A co dzisiaj wziąłeś ze sobą?
Naprawdę. No standardowo rzeczy, które kojarzą się z latami 80., 90.
Ale widzę, że nie tylko retro jest.
Albo kojarzę, no tak, nie tylko, bo jest i na PSP coś, różne takie fajne, ciekawe, moim zdaniem kolorowe gry. <laughs> No.
Okej, to życzę owocnych,
Sprzedaży, tak? <laughs>
owocnej sprzedaży.
Yo, dzięki.
Ja też w domu miałem.
Jakieś takie, wiesz.
Lubisz Mariana?
Ja?
No.
Bardzo.
Twoja ulubiona gra?
Mario i Sonic.
Mario i Sonic.
Tak.
A Mario z Soniciem się przecież nie lubią podobno, to prawda?
No, tak.
Czy już się pogodzili?
No, jest Olympic Games, gdzie się lubią.
Tak? A, no to w porządku.
Tak.
Cześć Wojtek!
Siema, siema.
Co tam słychać? Co cię sprowadza tutaj?
Ja mam już włączone.
Jak co? Otwarcie Pixelmanii, kolejny sezon otwarcia Pixelmanii.
W te progi. Jeszcze raz, siema.
Siemka, siemka, udało się dojechać już w środę na te, żeby Pawła, żeby też zobaczyć, tak, na te.
A, to ty od środy tu siedzisz. Ale to mało opalony jesteś.
No. Nie, no bo ja to tak nie lubię słońca za dużo. Na te. Quake'a, żeby pograć zaraz na ten.
No to zaraz będziesz mógł.
Jakiś turniej tutaj na lanie, nie?
Tylko Paweł walczy z niebieskimi ekranami cały czas, wiesz, blue screeny mu wyskakują pod Windowsami.
Złe kraki ściągnął.
Commodore za dużo stały, niebieskie ekran się robi.
Scanów Order, tylko u mnie zapraszam Pixelmania Władek. <laughs> Na grilla.
Super. A druga strona jak wygląda?
No, że już smażymy sobie wszystko.
Aha.
Boże to jest.
Super, super. Ciężko się połapać normalnie aż.
No i wchodzimy do takiego, to wszystko sprzedane, nie?
PlayStation 1. O, klapka ładnie się otwiera. Ciekawe, czy laser sprawny. Tu różnego rodzaju szpargały. To mówisz, że tym jeździsz sobie czołgiem.
Dokładnie.
Ale to w tej nowszej sekcji, bo ja potem innej Smacznego. A gdzie tu można pizzę kupić? Trochę ludzi przyszło. I podejrzewam, że będzie jeszcze więcej.
A skąd to masz?
Diablo, nie lubię Diablo, nie wiem dlaczego.
Jak nie możesz Diablo nie lubić, naprawdę.
Wiesz, że towar macany jest sprzedany.
Promocyjne ceny.
Już go wziąć, a cena jest.
Nie wiem, jakoś RPG-ów nie lubię za bardzo.
To są jakieś takie zabawki, już rzucasz, musisz rzucić o ziemię, nie? Wtedy ona się otwiera, cały bajer polewa. Nie kupię tych zabawek, ale dzieciaki to jakoś zbierają. Rzuć na ziemię? No,
Ten pies już zasypia.
Tak, no to go wiesz.
Zmęczony.
Młody jeszcze i kasy nie wyciągnąłeś jeszcze ten. O, dostałem 10 80. No zasilacza padów nie mam niestety. Wszystko posprzedawane. Z grami mówię, z kablami jest tak, że jest...
Dałem po 50 zł.
No. Mam dwa do PlayStation 1, nie?
I naprawdę to jest w dobrej cenie jest, powiem szczerze, nie?
800 zł, to jest jak za darmo.
Wszystko się sprawdzi.
Genialna konsola, genialna. Ja kupiłem za 300 jeszcze kiedyś, ale... Tylko że pad oryginalny.
A ty masz Retrona, Rafał?
W jakiej cenie ten stick jest do NES-a?
200.
Ile?
200. I to jest, proszę pana, bardzo dobra cena, bo jest w bardzo idealnym stanie.
O, tu jeszcze jedno stanowisko rozłożone po 16. Co was sprowadza?
Jesteśmy tutejsi, pierwszy raz jesteśmy na takiej giełdzie, także...
A, tutejsi, a to jest druga giełda już.
Tak.
W zeszłym roku była pierwsza, nie?
W zeszłym roku nie pasowało mi terminami, a dzisiaj się udało i fajnie.
A, no to super.
Mam nadzieję, że to nie ostatni taki event.
Rozumiem. No, my też mam nadzieję, że jeszcze we wrześniu będzie zakończenie sezonu, nie? I będzie...
Tak. No, zawsze miło kogoś spotkać i wymienić się informacjami chociażby.
Pewnie.
Niekoniecznie sprzedać.
Ładną kolekcję macie tutaj. Na PlayStation widzę 1 i 2 głównie, nie?
Dwa, głównie na PlayStation 1. 2. To, co kolekcjonuję, to, co mam w domu na półce, to tutaj też jest.
Czyli tutaj sprzedajecie duble. Rozumiem.
Tak. To, co kupiłem w bundlu, ale też niektóre rzeczy są naprawdę unikatowe, jak na przykład ta kompletna kolekcja.
Co jest unikatowe?
Medal of Honor, kompletna kolekcja.
A.
Ciężko, ciężko dostępny tytuł w tym kartoniku.
A. Niezły bajer. Ile taka kolekcja kosztuje? U ciebie?
Bez porównania wystawiłem ją za 500, ale łatwiej nawet byłoby się wymienić za coś, bo ciężko to wycenić.
Tak tanio? Tak tanio to biorę.
<laughs> Nie, to był zupełny strzał.
Nie, że jakby to był mój klimat, to może bym kupił.
Zupełny strzał.
I do the same thing.
Ale dobra kawka.
Wszystko
Nie, ja nie miałem takich problemów, bo ja miałem Atari XL, a kolega na...
Commodore 16 i mi powiedzieli, że nie ma takiego Commodora. Ja miałem Commodore 16.
Jakiego?
Było. I ja mówię, ludzie, ja miałem 16 Commodore.
16, a to nie słyszałem o tym.
Oni mówią, no i właśnie to jest
Jest nawet tutaj w gablocie gdzieś.
Okej.
hit, nie? Miałem 16, oni mówią 64 rządzi, co ty gadasz za głupoty? A ja mówię, jestem pewien, że miałem Commodore 16. I potem oni mi tak zaburzyli, że ja uwierzyłem, że nigdy nie było Commodore 16. Bo było tylko 64, nie?
No tak, ale to był...
I na wiosce mówią, co ty gadasz? Nie było, nie? Ja mówię, no dobra, to nie było.
No i wszystko co dobre kiedyś się kończy niestety. Tak jak to zawsze powtarzam na koniec imprezy.
Maciek spisał się na medal. Tak samo ci wszyscy, którzy tworzyli dzisiejszą imprezę. Super ludzie. Naprawdę ekstra impreza. Kto jeszcze nie był w Pixel Manii, powinien tutaj zawitać. Polecam. Z całego serca. Giełda w tym roku to była już druga giełda. Skorzystałem z okazji, bo zawsze chciałem sobie kupić jedną rzecz i dostałem w dobrej cenie od Big Lubawski. Pozdrowienia. A mianowicie jest to szaraczek. Mam PlayStation 1, tą malutką medalniczkę, ale zawsze chciałem mieć szaraczka. Także teraz mam i się bardzo z tego cieszę. I cieszę się, że właśnie udało mi się to wyrwać w dobrej cenie. Impreza minęła mi bardzo szybko. Nawet nie wiem kiedy. Nawet nie wiem, kiedy wszystko się skończyło. Było mnóstwo, mnóstwo ludzi. Chyba w zeszłym roku na otwarciu tylu osób nie było. Maciek się postarał jeszcze bardzo mocno z tym, że oprócz ekspozycji jest dużo więcej, dużo więcej automatów arcade. Tak jak widzieliście to na filmie. Nic, ja już zmęczony wracam do domu. Marzę tylko o jakimś dobrym, starym filmie przy piweczku i jakimś czypsiku. Więc będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, dzięki, że byliście ze mną. Na razie, do następnego. Cześć.